GAJA jest to imię żeńskie, pochodzące od postaci z mitologii greckiej, ziemi, matki lub stanowiące żeński odpowiednik łacińskiego imienia Gajusz, należącego do nielicznej grupy najstarszych imion rzymskich. Według różnych źródeł Gajusz ma niewyjaśnione pochodzenie, greckie lub etruskie, bądź to uznawane jest za oznaczające cieszący rodziców. GAJA oznacza zatem ciesząca rodziców. GAJA imieniny obchodzi 28 lutego, 10 marca, 22 kwietnia, 27 września oraz 14 października. Popularność imienia GAJA w Polsce rośnie z każdym rokiem. Według danych z rejestru na styczeń 2024 roku imię to nosiło 5047 kobiet. Znane osoby o imieniu GAJA. GAJA Grzegorzewska, polska pisarka, autorka kryminałów. Zdrobnienia imienia GAJA. Gajka, Gajuś, Gajeczka. A jakie naprawdę są kobiety o imieniu GAJA? GAJA jest to kobieta bardzo silna i niezależna. Nie znosi zasad i ograniczeń. Jest typem indywidualistki. GAJA wie, czego chce w życiu i zawsze to osiąga. Pomaga jej w tym niespożyta energia, którą posiada. Pomimo swojego indywidualizmu, GAJA lubi otaczać się sporą grupką ludzi. Jest typem kobiety, która potrafi zjednać sobie każdego. GAJA uwielbia spędzać czas na łonie natury, szczególnie ze swoimi przyjaciółmi. Nie można się z nią nudzić. Zgadzacie się? Napiszcie w komentarzu.